Hej, witajcie, jestem Taker, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dziś pokażę wam ciekawostkę o czekoladzie. Jak widzicie, mam tutaj czekoladę zwykłą i jest lekko przekrojona. Ja mam tu niestety czekoladę, znaczy nie niestety, no. Mam tutaj czekoladę 3 na 6. I z tą mi najłatwiej się właśnie robi. Więc tak, stoimy przed czekoladą, mamy tutaj 1, 2 i tu przed trzecim robimy malutkie nacięcie. A tu po tej stronie jest raz, dwa, trzy i przed czwartym robimy też małe nacięcie. Tak. I przekrajamy tak czekoladę. Tu się troszeczkę źle nacięło, ale to jest nieważne. Ok. Dalej. Mamy już to nacięcie. I teraz mamy przy tych trzech robimy nad nimi takie nacięcie. Jak widzicie. Gdy już mamy to nacięcie, robimy ostatnie nacięcie tutaj. W tym miejscu. Ok. No i jak widzimy, tutaj mamy jeszcze jedną szparę. Więc tak, to sobie odkładamy. To przekładamy na drugą stronę, a to na drugą stronę. Jak widzicie, jakbym dobrze naciął, to by ładniej to wyglądało, ale źle naciąłem i tak to wygląda, ale mam nadzieję, że u Was się uda. Ładnie się natnie i będzie ładnie wyglądało. No i jak widzicie, mamy całą czekoladę, mniej więcej całą, a tu mamy ten dodatkowy kawałek czekolady. Dobry. Dobra. Bardzo dobra czekolada. Dobra, więc to by było na tyle. Cześć i na razie.